Bardzo proszę.
Ja mam takie pytanie, bo chodzi o spółkę wodną. Jak powstanie rondo na zakręcie, na skrzyżowaniu przy Marianowie. I do tej pory już są odgłosy, nie odgłosy, bo jest decyzja odmowna od zarządu dróg, że ich to podziemne nie interesuje.
Melioracja szczegółowa.
Melioracja szczegółowa. Nie interesuje ich to i nie wiem, kto tym się zajmie. Bo to jest główny wyląd, a oni decyzję, bo mieliśmy spółki wodnej zebranie i jest odmownie to zrobione, już druga decyzja przyszła odmowna.
Tu chodzi o?
I co z tym zrobić?
Powiem panu tak, że sprawa jest trudna, ponieważ, już panu mówię, bo tu są kompetencje dwóch instytucji, na które burmistrz niespecjalnie ma wpływ.
A dlaczego trudna?
Tak? Ponieważ, ale na chwileczkę, niech pan mi pozwoli dokończyć.
No to kto ma mieć wpływ?
Niekoniecznie, nie ma, gminne spółki wodne są instytucją, która jest samodzielna, nie podlega burmistrzowi, mimo że nazywa się gminna, to państwo zresztą wiecie, że to jest spółka wodna, której członkami są osoby, do których należą te, czy korzystają z cieków, czy rowów, czy są właścicielami. Natomiast województwo będzie budowało tę drogę, tak? Burmistrz, proszę pana, ja mogę tylko powiedzieć panu w ten sposób. Nikt odpowiedzialny w tej chwili, który tu stoi, na moim miejscu nie odpowiedziałby panu kompetentnie, mówiąc, że to będzie załatwione, że to od ręki tam będzie machnięte i tak dalej. Nie. Proszę pana, ja ten wniosek pański, czy ta, bo ja pierwsze o tym słyszę. Ten pański wniosek, to co pan teraz powiedział, zostanie zapisany. Ja się postaram, tak, żeby odpowiednie służby burmistrza rozpracowały temat. I po rozpracowaniu tematu, czyli najpierw nastąpi analiza problemu, po tej analizie problemu będziemy starali się przystąpić do działań takich, aby na zarząd dróg wojewódzkich wpływać przy budowie obwodnicy, aby nic się nie stało takiego, żeby mogło zaszkodzić użytkownikom cieków czy rolnikom mających te pola. Proszę pana, nie zostawimy, nie...
Bardzo bym prosił, bo to tylko nie ja będę uszkodzony, ale cała Mirek, Grzegorz, Rychu Małecki po kolei.
Nie, bo to dotyczy pół gminy, bo obwodnica pójdzie przez Nowa Wieś, Stare Miasto, Stróżki i wszędzie są spółki wodne i wszędzie jest melioracja szczegółowa.
Tak jest.
Jeżeli ona zostanie poprzerywana, nienaprawiona, to się okaże, że będzie problem, a z nowego projektu melioracji ma przejść pod gminę i gmina będzie miała problem z naprawą tego.
Jeżeli nie będzie uzasadnione do Budowę obwodnicy.
Jak nowe prawo wodne zostanie uchwalone.
Wniosek musi być już przed tym zrobiony, żeby to już było uchwalone, żeby to oni wiedzieli. Oni mają to już wiedzieć, żeby oni to płacili, a nie my z naszego budżetu. Bo oni to zepsują.
Proszę pana. No to... Tak, budując drogę na pewno zostaną naruszone stosunki wodne.
Ale Janusz zresztą wie i jest odmowna decyzja, że oni za to, co jest w ziemi, oni za to nie odpowiadają.
Tak jak powiedziałem, proszę pana, tak jak powiedziałem, problem będzie musiał być głęboko przeanalizowany, dlatego jak słusznie, jak pan zauważył,
Bo decyzja przyszła odmowna, nie Zbyszek?
obwodnica będzie miała kilka kilometrów, będą to potężne prace ziemne, na pewno te stosunki wodne zostaną naruszone i na pewno burmistrz tej sprawy tak nie załatwi, żeby nie reagować, tak?
Odmowna przyszła, nie?
Natomiast nie mogę obiecać tutaj, ja tak powtórzę, nie mogę obiecać, że to będzie, bo...
Ja rozumiem, nie chodzi o to, żeby zgłosić, żeby budżet od nich przyszedł, a nie my będziemy płacić.
Rozumiem.
Jako gmina.
Rozumiem.
Bo w razie czego, no to no jakieś będą, ale to nie może tak być. Bo jeżeli oni to będą robić, to oni mają to naprawić.
Mnie się też to wydaje logiczne i tak powinno być. Natomiast 25 lat pracuję w samorządzie i różne rzeczy widziałem, prawne, kruczki. Także mam nadzieję, że zostanie sprawa rozwiązana z pożytkiem dla mieszkańców. Proszę bardzo, inne tematy.
Proszę pana, dlaczego został odrzucony wniosek budowy chodnika Marianowo-Nowa Wieś na drodze bardzo ruchliwej?
Proszę pana, powiem panu w ten sposób. Z posiadanej przez...
Dużo ludzi jeździ do pracy rowerami, dzieci chodzi pieszo.
Ścieżka rowerowa powinna powstać.
Już.
Tak, jakikolwiek tam, nie, to nie musi być coś dużego, szerokiego, jakiś tam nieduży chodnik.
Bo tyle by się zmieściło, a ścieżka będzie bezpieczna.
Kiedyś było tłumaczenie, że były drzewa. Przepraszam, dzisiaj nie ma drzew.
Tak.
Jakie dzisiaj będzie tłumaczenie?
Jedno drzewo chyba zostało przy...
Proszę pana, to
Musi się stać wypadek, żeby było cokolwiek działane w tym temacie, nie?
A nieraz dzieci idą pieszo z Nowej Wsi.
No, tu tak w ciągu godziny to potrafi 100 tirów jechać na tej drodze, nie?
Pieszo.
Trzeba się przejechać rowerem, ja jeździłem kiedyś, to patrzeć, kiedy wjechać w ruch, nie?
odpowiem panu na pytanie, jaka będzie dzisiaj odpowiedź. Dzisiaj nie będzie żadnej odpowiedzi, ponieważ wie pan co, droga należy do zasobu dróg wojewódzkich. Tam na terenie miasta i gminy Wronki są trzy kategorie dróg. Kategorie dróg gminnych, o których decyduje burmistrz razem z radą.
Od za dużo.
Kategoria dróg powiatowych, o której decyduje starostwo powiatowe. I kategoria dróg wojewódzkich, o których decyduje Zarząd Dróg Wojewódzkich. Droga, którą pan wymienił, a tu pan Janusz mi słusznie podpowiedział, należy do kategorii dróg wojewódzkich. Wobec tego, dlaczego województwo odmówiło budowy tego chodnika, czy ścieżki pieszo-rowerowej, nie powiem panu, ponieważ to nie są kompetencje nasze. Natomiast ja się Proszę Państwa, zobowiązuję do tego, że na ręce nowo wybranego sołtysa prześlemy pismo, które nam województwo przekazało w sprawie tej odmowy, bo ja co prawda w tej chwili nie przypominam sobie czegoś takiego, ale skoro tak jest, to na pewno tak pan mówi, to na pewno tak jest. Żeby pan sołtys to, ktokolwiek będzie wybrany, żeby to powiesić na tablicy ogłoszeń, żebyście Państwo byli poinformowani. My niestety mamy taką sytuację. Powiem Panu tak. Całą zeszłą kadencję burmistrz Mirosław Wieczór walczył z powiatem o drogi powiatowe. Widzimy potrzebę remontu dróg powiatowych, widzimy potrzebę budowy ścieżek pieszo-rowerowych. Jest wola radnych też i bywa często wyrażana, że nawet dołożymy do budowy takich rzeczy. W zeszłym roku dokładaliśmy do drogi, bodaj panie Radku, to był Samołęż? Pan pamięta? No właśnie, proszę Państwa, gmina ze swoich pieniędzy dopłaca do remontu dróg powiatowych. W tej chwili burmistrz nie zakończył jeszcze batalii o bezpieczeństwo na powiatowej drodze ulica Mickiewicza, gdzie jest największy ruch, być może nawet w województwie wielkopolskim, tak? Tylko że to jest coś takiego. My zawsze jesteśmy wobec województwa czy wobec powiatu tą stroną proszącą. To są ich drogi, ich kompetencje. Burmistrz walczy. Ja nie ukrywam tego, że są napięcia, były bardzo duże napięcia, jeśli chodzi o drogi powiatowe. Tu się nie współpracowało w zeszłej kadencji dobrze. Jeśli chodzi o drogi wojewódzkie, jest lepiej. Ale to też oni decydują. Każdy gospodarz decyduje o tym, co ma sam. I wobec tego my możemy tylko prosić, my możemy napierać, wysyłać listy, bo taka jest procedura i takie są nasze możliwości. Natomiast decyduje gospodarz. Proszę pana, tak jak powiedziałem, dlaczego, na pańskie pytanie, dlaczego odmówiono, postaramy się uzyskać tę odpowiedź, jeśli nie mamy jeszcze, bo nie mam przed sobą dokumentu. Prześlemy sołtysowi, żeby poinformował państwa. Bardzo proszę kolejne pytanie. Proszę kolejne pytanie.
To nie chodzi o Marianowo, to nie chodzi o Marianowo. To chodzi o... Też Nowa Wieś wiem, że o to walczy, bo Bulczyn i tak dalej, to nie chodzi o Marianowo. Na głównej, mówimy o głównej drodze. Nie, nie tutaj, my tutaj...
No też,
Ale my mówimy o głównej drodze, o dużym ruchu na głównej drodze.
główna droga.
Jest droga wojewódzka,
Myślę, że jak będą robić przebudowę z okazji za 2-3 lata.
Ja wiem o tym, ja wiem, ja słyszałem.
Proszę Państwa, pozwólcie coś powiem. Pozwólcie coś powiem. Mamy przedstawicieli tutaj dwóch gazet, tak? Jest pani Grażyna z Bazaru Wronieckiego, jest pan Radosław Borowicki z Gazety Szamotulskiej.
Tu chodzi o bezpieczeństwo głównie, nie?
Pan Radek jest specjalistą.
Mogę potwierdzić, że Bobulczyn też chce ścieżkę rowerową wzdłuż drogi wojewódzkiej.
Ale pozwólcie, panie Radku, pan jest, jak czytam gazetę, pan jest specjalistą, interesuje się drogami.
Jest chodnik.
Myślę, że kwestia województwo odmawia dlatego, że za te 2-3 lata, jeśli dostaną pieniądze za całą modernizację drogi Wronki Pniewy, to myślę, że w tym momencie będą robić tą taką gruntowną przebudowę łącznie z chodnikami. Nie wiem, czy ścieżki rowerowe, ale dlatego tak odwlekają.
Za 2-3 lata to będzie 10.
Tak jak kolej odwleka na Tak jak kolej odwlekała ileś razy.
Posłuchajmy tutaj człowieka, który się tym specjalizuje. Tak,
Tak jak kolej odwlekała ileś razy remont naszego przejazdu na Poznańskiej we Wronkach, nie? Właśnie z myślą taką, że 2017 będzie przebudowa i nie będziemy wydawać pieniędzy, tak myślę.
Ale właśnie powiem panu, że w tym tygodniu przysłali pismo, tak, że w czerwcu tego
Walczyli, przepraszam jeszcze.
W końcu się ugięli, tak.
roku, tak, w końcu się ugięli.
Ale zobaczymy, co zrobią, jak naprawią.
Walczyliśmy, zanim autobusy dzieci do szkoły mieli wozić. Miał być chodnik, miało być wszystko.
My takie obietnice słyszeliśmy wiele.
A ten zakręt kiedy miał być zrobiony?
Zrobili autobusy, nie ma do dzisiaj.
Ale czego? Tego chodnika.
No chodnik miał być. Z Marianowa do Nowej Wsi.
Myśmy w ogóle walczyli o ten wyjazd tej drogi z Marianowa na tę główną szosę. To już walczymy z panią tutaj.
Ale dobrze,
Tak, jak coś się stanie, to wtedy
I ta
dobrze.
będzie.
droga nie przestała mówić.
Proszę państwa, jeśli mogę panią prosić, tak, ale chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
To jeszcze nie...
Czy wybór już jest dokonany?
Tak?
Proszę państwa, wobec tego na razie zamykam dyskusję. Ja panią będę prosił, bo pani bardzo ciekawy wątek podjęła
Ja już to mówiłam teraz tak.
wyjazdu. Pan tutaj się też zgłaszał. Pan chciał mówić o odpadach. Wobec tego, proszę państwa, robimy teraz, zamykamy chwilowo tę dyskusję. Ogłaszamy sołtysa, robimy wybór Rady Sołeckiej i tam będzie znowu przerwa. I wrócimy do dyskusji. Dobrze?